Lestelle-Bétharram to niewielka miejscowość w południowo-zachodniej Francji, zaledwie osiemnaście kilometrów od Sanktuarium Matki Bożej w Lourdes. Położona nad rzeką Gave de Pau, na której to brzegu rozłożyło się Sanktuarium Matki Bożej od Pięknej Gałęzi. Dziś sanktuarium to wydaje się odrobinę zapomniane, a przecież jego korzenie sięgają jedenastego wieku. Dawno temu, kiedy pielgrzymi z całej Europy wędrowali do Santiago de Compostela, znajdowało się tu, Betharram, miejsce, być może w zagłębieniu skały, gdzie stała figurka Matki Bożej. Według tutejszej tradycji została ona odkryta dzięki temu, że emanowało z niej nieziemskie światło. Ksiądz z sąsiedniej parafii, Lestelle, co w dialekcie pirenejskim znaczy gwiazda, kazał figurkę zabrać do swojego kościoła. Jednak w nocy figurka zniknęła, a następnego dnia odnaleziono ją na jej starym miejscu, tam gdzie ją znaleziono. Matka Boża, Estelle, to ta, którą Kościół nazywa Gwiazdą Poranną. Była odtąd czczona właśnie w tym miejscu. W tym też miejscu ponad pięćset lat temu młoda dziewczyna zbierała kwiaty nad rzeką. Wody były głębokie i pełne wirów. Tak jak i dziś rzeka Gave jest niebezpieczna. Nagle, aby dopełnić bukiet, zbliżyła się do krawędzi rzeki. Jej stopa pośliznęła się na mokrej trawie. W jednej chwili porwał ją prąd rzeki. Nie było tam nikogo, kto mógłby usłyszeć jej wołanie o pomoc. Ale jej wiara była większa niż jej strach. Wzywała Najświętszą Dziewicę. Od razu na powierzchni wody pojawiła się gałąź, nie wiadomo skąd. Gałąź, którą trzymała piękna pani. Dziewczyna przywarła do niej i została wciągnięta na brzeg. Na znak wdzięczności za uratowane życie kazała złotnikowi wykonać złotą gałązkę, którą ofiarowała Matce Bożej w miejscowym sanktuarium. Stąd też się wzięła nazwa miejscowości. Betharram w dialekcie bearneńskim oznacza tyle, co piękna lub złota gałąź.
Wkrótce miejsce to zasłynęło cudami. Miano odnotować tutaj ponad osiemdziesiąt cudownych uzdrowień. W ramach wdzięczności miejscowa ludność postanowiła wybudować niewielką kaplicę pod wezwaniem Matki Bożej od Pięknej lub, jak niektórzy mówili, Dobrej Gałęzi. W szesnastym wieku, w czasie wojen religijnych, świątynia została doszczętnie zniszczona. Świątynię próbowano wielokrotnie odbudować. Jednak dopiero z inicjatywy księdza Michała Garicoit, żyjącego w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy, zapadła decyzja o budowie nowego sanktuarium. Wtedy też rozpoczął się wzmożony napływ wiernych. Warto pamiętać i wspomnieć w tym miejscu, że do tego sanktuarium przybywała także święta Bernadetta Soubirous. Obecnie w skład całego kompleksu sakralnego wchodzą osiemnastowieczny Kościół Matki Bożej, dwudziestowieczna kaplica świętego księdza Michała Garikoitza oraz Kalwaria. Pielgrzymi przybywający do sanktuarium Notre Dame de Betharram pierwsze swoje kroki kierują do świątyni Matki Bożej. To miejsce zabytkowe z równie zabytkowym wyposażeniem, w tym z przedmiotami liturgicznymi pochodzącymi z okresu od szesnastego do osiemnastego wieku. Skromne średniowieczne oratorium najpierw stało się pobożną kaplicą, a następnie w siedemnastym wieku dużym sanktuarium, w którym widać wpływy hiszpańskie z przepięknym sklepieniem kolebkowym, monumentalnym ołtarzem w stylu baroku hiszpańskiego z pięknymi kręconymi kolumnami i złoceniami.
Drugim obiektem nawiedzanym przez pielgrzymów jest kaplica znajdująca się bezpośrednio za prezbiterium kościoła. Jest to kaplica świętego księdza Michała Garikoit. Ten święty w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku założył Zgromadzenie Matki Bożej z Betharram, przemianowane później na Zgromadzenie Najświętszego Serca Jezusowego z Betharram. We wspomnianej kaplicy można się pomodlić przy szklanym sarkofagu tego świętego. Trzecim obiektem, który wchodzi w skład kompleksu sakralnego, jest Kalwaria. Pierwotna, siedemnastowieczna, została zniszczona podczas rewolucji francuskiej. Jej odbudowę rozpoczęto w tysiąc osiemset piątym roku. W latach tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym do tysiąc osiemset czterdziestego piątego powstało trzynaście elektrycznych kaplic. Figury i płaskorzeźby o tematyce pasyjnej wykonał do nich Aleksandre Renoir.
Mówiąc o Kalwarii Betharram, warto wspomnieć, że zanim w tysiąc dziewięćset dwunastym roku powstała droga krzyżowa w Lourdes, wszyscy pielgrzymi przybywający do Lourdes wsiadali w pociąg i przyjeżdżali właśnie tu do Betharram, aby na miejscowej Kalwarii odprawiać drogę krzyżową. Dzisiaj w Sanktuarium Matki Bożej od Dobrej Gałęzi nie zobaczymy już tłumów pielgrzymów. A szkoda, bo sanktuarium to znajduje się niespełna dwa kilometry od słynnych jaskiń Betharram, gdzie tak często przybywają pielgrzymi zdążający do Lourdes. Jeśli ktoś podczas wakacyjnych wędrówek będzie w pobliżu Sanktuarium Betharram, naprawdę warto tu wstąpić na chwilę modlitwy i zadumy.